Witajcie, to, to jest drugi odcinek z Minecrafta Hardcore. Dobra, serio. Wcięło mi się nagrywanie, zatrzymałem. Nigdy nie umiem zatrzymywać nagrań, dlatego ten. Więc teraz szliśmy do statku właśnie. I dolphin. To jest, to jest, to jest część, to jest statek mojego rywala. Andasinomeka. Co mi się stało? Pewnie ten, ta kraina jest magiczna. O, woda pewnie pomyśli. A no zawsze był takim dzieckiem, że co chciał pływać w małych jeziorkach. Pływał, wydawało mu się, że pływał w wielkich oceanach. Tak naprawdę pływał w jakichś pseudo jeziorkach. Chcecie mi teraz powiedzieć, że coś, co ma naprawę, się nie naprawia używając? To ciekawe. <gasps> Mam zegar. <gasps> To pewnie mistyczny przedmiot pokaże mi czas. Pokazuje czas. Pokazuje coś, co innym się nawet nie śniło. Palę drzwi. Ej, to jest pół... Pół drewniany. Drewniany statek, a pół ten. Dobra, ja zabiorę to dżunglowe drewno. Mm. Coś totalnie useless. Drewno. Zdobywam, pozby, muszę się pozbyć drewna, żeby zrobić miejsce na drewno. Ja pierdzie. O Jezu. Już przez chwilę miałem, dobra. Jak teraz nie będzie, to muszę od razu walić koksa. <gasps> Skóra. E, e, dobra. E, zbędne rzeczy. Chwila.
No nie. Może to wszystko mogę przerobić na... No nie. Coś muszę wyrzucić. Albo zostawić ten crafting. Dobra, przepraszam cię, lapis. Naprawdę, jesteś bardzo dobrym materiałem. No ale przepraszam cię. Myślę, że wybaczysz. Proszę, tylko nie, nie dawaj mi gniewu lapisu. Mm. Mm. Paweł Jumper. Dobra. A w ogóle szybko. Lun... Nie. Czyli... Sak. Okej, mam dwa stringi. Dobra. Potrzebuję sześciu. Mam na razie dwa. O, lava lake. W sensie lava pool. Przepraszam. Znaczy te króliki mogą dać coś przydatnego, a nie jakieś... To jest normalne króliki w Minecrafcie. To się brały są nawet okej. No i więcej tej skóry. Kim? No, nie jakiej skóry. Właśnie mięso. Halo, gra? O! Ten królik wiedział, co mi dać. Patrzcie. Dacie mi swoją skórę, przez co nie będę już was więcej za- musiał zabijać. Profit. Ze zwykłej skóry dałoby się zrobić króliczą. Co by było głupie. Ale okej. Gdyby to był dał mała skóra, przez co można by było craftować z dużej skóry. Kolejny opuszczony portal. Kto pytał? Na tym samym biomie. Przecież to jest... Gdyby to była jeszcze wioska, to by był God Seed normalnie.
O, statek kolejny. Hej, dolphin. Dolphin. Strasznie lubię nagrywać tak. Uhuhuhuhu. W sensie trzy. Nagrywać to ciągle. I myk, siedem bloków złota. Ochrona przed pociskami, ochrona przed wybuchem. To chyba proste, co wybieram. Ale ryzykowałem. Ciekawe, dokąd prowadzi ten portal. Przecież to jest jeszcze... Nie. Ja tu robię domek i będę osuszał ten monument, jak pan mister Blaszka, między innymi. Z Twitcha. I teraz jest K, więc nie robię, nie jest na hardcore. Boom. No i tak się od niego powziąłem pomysł, żeby robić też Minecraft Hardcore'a. Bo nie, w sumie trochę od tego, ale tak no, moją inspiracją, jakby ktoś pytał, to były ten one hundred Days in Minecraft Hardcore. Wiecie, to strasznie ciekawie się to ogląda. W sensie, jak ktoś to dobry robi i ma dobry montaż. Naprawdę ciekawie ogląda się. Dobra. Dobra. Bum. Papier, pusta mapa i książka. W sumie nie masz z tego. O, papier. Proch. Marchewki. Dynia. I węgiel. O, o, jest lapis. Idealnie. Zostawię go tutaj. Dlatego, że tutaj zamieszkam.
Jestem piratem siedmiu mórz. La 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 la. Dobra. Day one to jest day... Jak to jest? Jak to to jest day one? Ktoś się... Czy ja właśnie spakowałem grę? Czy ja teraz zatrzymałem się w jednej ciągłej? Dobra, więc tak. Zacznijmy od tego, że odtąd trzeba jakąś ścieżkę zrobić. W ogóle próbowaliście Godbridge'ować? Jakby według mnie to jest... To jest tak, że chodzisz do tyłu i stawiasz bloki. Dobra, nie umiem. Nie oszukujmy się. W ogóle to są jakieś wędki pseudo. Ej, z ciekawości, czy z piasku mogę stworzyć? Dobra. Tylko nie jest niestety dziesięć. Dobra, jeszcze jest netherrack. Może dlatego, że mi się skraszowała gra i mi nie zaliczyło jako dnia. Teoretycznie powinny być creepery, pająki, a nic nie ma. A może... Dobra. Trzeba to oświetlić jeszcze. No tak, bo na moim idealnym statku będą się teraz spawnowały moby przez to. Tu był węgiel, pamiętam. W tej skrzynce było dwa węgla. I myk. Naprawię ten statek. Na razie przepraszam, maszty.
Muszę oświetlić jeszcze tą drogę. Oho, utopce. Elo, mordy. No, chcecie się bić? Dobra, trzeba jakoś wybudować tu. Muszę pójść do Netheru chyba po Netheru. Dobra, więc tak, popłynę na tą wyspę. Licząc na... Dobra, leżeć. W ogóle strasznie ładne to jest takie. Ta pseudo-netherowa struktura. I tadam. Dobra. Potrzebujemy łowiec. Ale skąd wziąć? Dobra, króliki. Króliku. Dobra. Z okazji tego, że mam sakwę, stworzę ją. W ogóle ten monument, ja tam muszę pójść, powiem tak.
Stworzę sakwę. I będę dzięki temu mógł... O, mięso. A i według mnie surowe mięso, jeśli będzie w skrzynce, nie w ekwipunku, w skrzynce, to powinno zgnić. Ale upieczone już nie. Znaczy ja wiem, jaka to ma sens, ale ten. Tu, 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 tu. Czekaj. Jak to się wkłada? Dobra, warto wiedzieć. Siodła nie można, flinta można. Chwila. Magmę też można. Kwarc można, T N T. Siodło nie. Co ci mi nie potrzeba? No to łącznie może mieć. Okej, jeszcze cztery rzeczy. O! Dobra. I myk! Dobra, co ja chcę trzymać w tej sakwie, bo to trzeba naprawdę być rozsądnym. Może macy. E, wezmę sz-, szmaragdy. Przemienię je na bloki, przez co będę mógł więcej zmieścić. Big brain. Time. I tak samo z żelazem. To jeszcze, to. Może T N T. To. Hmm. A przecież to jest na dziewięć. Dobra. W sumie bym powiedział, dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się do kolejnych i pa, pa.